She's gripping my hair. I'm so scared.
Na tym filmie widzisz usuwanie siwych włosów, ale wiesz co? To nie działa i może skończyć się łysiną. Tak, dobrze słyszysz. Każdy siwy włos, który wyrwiesz, odrośnie też siwy. Ale jeśli będziesz robić to regularnie, to z czasem przestanie odrastać w ogóle. Dlaczego? Dlatego, że ciągłe wyrywanie włosa tworzy mikrobliznę, która blokuje jego wzrost. To się nazywa łysienie trakcyjne, tak samo jak u kobiet, które latami noszą wysokie kucyki i mają przerzedzenia na zakolach. Z czasem takie naciągane lub wyrywane włosy przestają odrastać. Podobna sytuacja jest też przy doczepianiu włosów. Nie chcesz siwych włosów? Masz dwie opcje. Albo farbowanie, albo diagnostyka i walka z przyczynami łysienia. Ale to wymaga czasu, badań, wiedzy i cierpliwości. Daj znać, czy przeszkadzają Ci Twoje siwe włosy, a może już je akceptujesz. A jeśli chcesz wiedzieć, jakie są przyczyny siwienia i jakie badania zrobić przy siwieniu, przeczytaj opis.